Cześć, z tej strony Krajrak i dawno mnie nie było na tym kanale. <laughs> Ile to było? Nie pamiętam, ile mnie nie było na tym kanale, ale no, trochę mnie nie było. <laughs> Z wytłumaczeń muszę powiedzieć, że nie miałem po prostu też ochoty nagrywać, no i miałem też egzamin ósmoklasisty. To mogę wrócić do nagrywania, nie wiem, kiedy ten film wyjdzie, po drodze jeszcze mnie złapała choroba. Możecie jeszcze trochę słyszeć <laughs> w moim głosie to, chociaż większość już mnie odpuściła. Ale w końcu wracam do tego kanału, bo coś trzeba zrobić. Myślałem, czy nie wypuścić może jakiegoś... Wejdę już do Minecrafta. Myślałem, czy nie zrobić jakiegoś bardziej może naukowego kontentu, ale zorientowałem się, że jeszcze nie mam aż takiej wiedzy, ale też nie chciałem jakiejś dezinformacji jakby rozpromować. Nie chciałem po prostu popełniać głupich błędów, więc poduczę się jeszcze w sprawach cokolwiek będę nagrywał. Pracuję nad jednym projektem właśnie o paleontologii, ale w międzyczasie <laughs> straciłem na chwilę moje konto od Steama, a Steam jest pewną częścią tego projektu, bo będzie to taki jakby dokument, to będzie dosyć ciekawe. Bardzo dużo inspiracji wziąłem z filmów Prehistorego, zresztą polecam, bardzo fajny kanał. Ale jak mówiłem, straciłem moje konto Steam na chwilę, już je odzyskałem, ale miałem dużo, dużo zamieszań, przez co nie miałem za bardzo czasu i też jak widzicie, robimy nową serię.
This is the way.
Więc no niestety dalej nie zakończyłem żadnej serii na tym kanale. Chyba wiem już, dlaczego nie mam tylko te 83 suby w tej chwili. A pewnie i tak żaden z moich subowiczów tego nie zobaczy, nie zauważy. Więc no. Dobra, koniec tej przemowy, może zacznę już zakładać świat. Nigdy tu jeszcze nie grałem. Otóż mod, jak pamiętacie zapewne, Fossil and Archaeology, na którym miałem dotąd ostatnie dwa sezony mojego Minecrafta z dinozaurami, dostał gigantycznego update'a i muszę to po prostu sprawdzić. Nigdy jeszcze nie grałem na tym update'cie, więc nie wiem, czego się spodziewać. Widziałem tylko trailer od ludzi, którzy robią tę modyfikację, więc jestem podekscytowany dosyć mocno, chociaż mówmy się, ekscytacja umarła jakieś kilka miesięcy temu, bo <laughs> trochę mi zajęło wrócić na tego YouTube'a. Ale Nie martwcie się o Minecrafta ze smokami, bo on jest dalej będzie dalej nagrywany. Po prostu stwierdziłem, że nowa seria pomoże mi trochę ten kanał rozruszać z powrotem. A co do tamtego sezonu z Minecrafta z dinozaurami, to nie wiem, czy mam jeszcze modpack nawet do niego, więc no. W każdym razie załóżmy świat survival. Myślę, że może być normalny, nazwijmy go Dino Park 4, tak to już jest czwarty sezon Minecrafta z dinozaurami. Ja muszę naprawdę jakby przycisnąć się, żeby może zrobić jakąś normalną serię, a nie tak. I tamten modpack może kiedyś powróci, ale raczej już nie w tej samej sobie, nie, znaczy nie w tej samej jakby układzie i nie na tym samym modpacku. Jest to fajny mod, ale czuję po prostu, że mogłem to lepiej zrobić, więc no, zaczniemy. Cheatów oczywiście nie bierzemy. More options, co tu mamy? Generate structures, oczywiście, że tak, jakiś fajny seed. Jakiś fajny seed trzeba by było tutaj dać. To nie wiem, wklepię tu cokolwiek. 777 na szczęście. 9, 1, 5, 6. Okej, nie wiem, taki jest seed. Bonus chest, niepotrzebny nam bonus chest. Dam tutaj trochę modów, mamy tutaj chyba 30 modów. Tak mi się wydaje, 30 modów albo 30 ogólnie contentu. Mam też tutaj texture packi i inne takie. Niepotrzebna nam ta skrzynka głupia, game rule. Game rule nie będzie, nie wiem, chyba wszystko już zrobiłem, chyba że datapaki, ale tutaj mam, aha, okej, done. W ogóle znam nawet modpack, ostatnio trochę się bawiłem Minecraftem, dlatego właśnie mam pomysł, żeby zrobić tą całą serię. Znalazłem modpack na Star Wars i strasznie dostałem ataku po prostu nostalgii, bo kiedyś masę Minecrafta oglądałem na YouTubie, a teraz ja próbuję coś nagrać, ale mi wychodzi mniej więcej tak dobrze. Nagrywanie na YouTube mi mniej więcej tak dobrze wychodzi jak regularne wstawianie filmów. <laughs> Więc no, czekam, aż się świat wygeneruje. I no. Mam też, będę chciał może jakieś nowe gry też wprowadzić na kanał, ale nie wiem jeszcze co. Jak mówię, bardzo chciałbym w tą stronę paleontologiczną iść, ale w sumie to nie wiem, w jakie gry o dinozaurach mógłbym zagrać. Ale w coś na pewno. O! O! O, lagi. <laughs> A!
Okej, mamy jak zwykle nasze minimapki. Mam tutaj trochę nowych modyfikacji. A nie, bo te drzewa nie są z... <laughs> nie są z moda na drzewa. Dobra, trzeba będzie skopać, co to jest za drewno. Ja w ogóle mogę skopać? Boże, takie lagi, że mam cofkę na normalnym serwerze. Czemu mam znacznik za głową? What the hell? Wooden planks. Może bym sobie jakiegoś lepszego skina niż... O! Fossil and Archaeology. Już zrobiłem advancements, okej. Właśnie, datapaki. Nie, options, language. Language mam, <laughs> chciałem powiedzieć brytyjski. <laughs> Bo mam angielski, bo tak łatwiej grać z modami, które nie mają tłumaczenia, nie advancements. Gdzie są datapaki? Resource paki właśnie. Bleh. Co mi się... Bleh. Nie mogę... Dalej się nie potrafię wysławiać. Weźmy sobie wszystko. Programmer Art. Programmer Art jest, w sensie daje mocny taki, mocny po prostu Programmer Art, jeśli dla ludzi, którzy nie wiedzą w Minecrafcie aż tak. To są te teksturki z starych czasów Minecrafta i ktoś grał jeszcze przed 1.14, to to daje takie uderzenie nostalgii. No ale, o, wieloryb. No ale, o, wieloryb. <laughs> Wieloryb, Boże, nie wiem, co ja mówię, naprawdę. <laughs> Nie, jakiś powalony jestem. Dobra, skopmy sobie drzewo. Może ja sobie skopię to drugie. Siekierę by się jakąś przydało zrobić, jakiś kilof i tak dalej. Miło, że w końcu... Nie, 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 gdzie ja tam, gdzie ja tam, gdzie ja tam? O, jest Joe. <laughs> Czemu ja nie mogę się wysłowić? Czy ja naprawdę aż... <laughs> Co mi się stało? Dobra, wkopmy się tutaj w ziemię. Generalnie, jak mówiłem, nie wiem, co na tym modpacku jest i może... O, bo... O, dobra, mogłem sobie nie spoilerować, wchodząc z tego Just Engine item, znaczy Just Enough Items. Tak się chyba to wymawia. Nie wiem. Ale czuję, że będzie fajnie. Jak mówiłem, ten modpack dostał... Modpack, Boże, ten mod dostał dużego update'a też będę musiał sobie przygotować. Kruki w ogóle są, Boże. Boże, nie mogę jakby skupić się na jednej rzeczy, którą chcę powiedzieć, tylko po prostu cały czas o jakimś bullshicie muszę mówić, co nie? Boże.
Słyszę, jak coś po piasku chodzi. To ty. W ogóle mamy palmy, mamy cały nowy wymiar tutaj na tym modpaku. Wymiar dosyć unikalny zresztą, bo jest to jeden z chyba starszych modów. Może nie najstarszych, ale bardzo starych modów. Pamiętam tylko jakieś skrawki pamięci, jak go widziałem gdzieś tam na YouTube w jakimś kurde, jakimś, nie wiem, <laughs> 2015. <laughs> Więc stare czasy jeszcze. O! Szkielet. O to! <laughs> Boże, jak się na mnie rzucił. Umieraj, umieraj, umieraj. O, łuk, fajnie. Boże, ale te lagi są trochę tragiczne, bo jakby tego szkielet na mnie wystrzelił, to trochę <laughs> jumpscare'a normalnie. Ale na szczęście póki co nie mamy za bardzo rzeczy. O, jungla, w ogóle, jak mówiłem, tutaj mam cały nowy wymiar, czekajcie, przeklikam. To jest, co to jest, czego to jest? Zikron How. What the hell is this? Scuba, what the hell? Ile to jest rzeczy różnych, Boże. Turtle Shell, Boże, ta modyfikacja musi być naprawdę stara, jak ona dodaje żółwia. Znaczy w sumie to naprawdę stara. No ile to było? 1.13, nie tak dawno wyszło, co nie? <laughs> To może dla mnie. <laughs> Może dla mnie nie tak dawno. O nie, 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 do nich się nie zbliżamy. Jak ktoś ogląda moją serię z tego, z pieprzonych, jak się to nazywało? Pieprzonego... Ała. <laughs> Pieprzonego ała. Boże. Ach, nie wiem nawet, bo ja mam wypikać słowo pieprzonych? Ma nie, nie, aż tak źle chyba. Coś takiego naprawdę twardego bym tylko próbował pikać, nie wiem, zobaczę się. Najważniejsze, żeby YouTube się nade mną zlitował. Będą odcinki teraz, nie wiem, czy dłuższe zrobię, czy krótsze. Chciałbym po prostu zrobić takie, wiecie, luźne, gdzie sobie mogę pogadać do was. Wy sobie to, nie wiem, włączycie do backgroundzie, do czegoś, czy cokolwiek. Bo umówmy się. Uuu, Boże, czemu mnie zombiak przestraszył? Czy ja już tak nie grałem w Minecrafta, że mnie zombiak obsrał? Co się stało, no? No ale w sumie jak mam połowę HP tylko, to... Dobra, nieważne. Ale nie wiem, mówię, nie wiem, nie znam człowieka, który by tak gameplay już nagrywał, Boże, oglądał, wiecie, tak, że wpatrzony. No chyba, że to jest jakiś, nie wiem, 100 dni, czy coś, czy jakiś totalnie dowalony modpack i jest, wiecie, kompilacja, że nie ma po prostu takiego, no właśnie takiego idioty jak ja, który po prostu gada sobie do mikrofonu i bije pająki w lesie, tylko wiecie, jest taki dynamiczna akcja, co chwilę coś się dzieje. No to nie wiem, ale no. Ja, koniec gadania, robota czeka.
Okej, czyli mamy to. Nie będę sprawdzał craftingu innych rzeczy, chciałbym jeszcze skrafcić analizera, aha, analizer tak się robi, to weźmy od razu sobie go też skraftujmy. Powiem, że nie pamiętałem tych craftingów, <laughs> ale może dlatego, że oba te stoły zazwyczaj robiłem z... A, czyli to jest do... Tak, to jest do archeologii, to jest do paleontologii, okej, Boże. Mam nadzieję, że wtedy nie powiedziałem paleontology workbench, bo chyba bym coś sobie zrobił, naprawdę. Okej, to jest w tej chwili bezużyteczne, ale tutaj możemy wpakować te fosile i liczę, że może dostaniemy już jakiś DNA i to by było bardzo fajne. Mam trochę żelaza, więc od razu zróbmy sobie żelazny miecz. I tarcza właśnie, tarcza, tarcza, tarcza. Aha, dostałem piasek. O Boże, oh man. Nie no, nie mogę po prostu. Taka nagroda. Ja naprawdę jestem pod wrażeniem. I bone meal! Nie no, bone meal pod ziemią totalnie mi się przyda. Dobra, wracam do kopania i może jak jeszcze coś fajnego znajdę, to się spotkamy, ale myślę, że zaraz bym kończył odcinek. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodobał. Jeśli ktoś chce listę modów, to ja chętnie po prostu napiszę. Gdzieś tam, nie wiem, czy wstawię nie wiem, czy będzie mi lista modów w opisie, czy po prostu jak będziecie chcieli jakiś konkretny mod, to wam napiszę w komentarzach. Ale mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Czekajcie, bo nie chcę <laughs> iść na hibernację tuż po tym odcinku jeszcze, przynajmniej jeszcze. Więc wyczekujcie jakichś kolejnych odcinków, jak mówię, Battlefronta mógłbym nagrać w sumie, teraz tak pomyślałem. No i co, no i widzimy się za jakiś czas nieokreślony. <laughs>